Dzień dobry kochani, witam Was w końcu w nowym filmie. Mam nadzieję, że ten film pojawi się na kanale. Na kanale. Jeżeli to oglądacie w tym momencie, to możecie po prostu e, pobić mi brawo, bo powiem Wam, tak, przede wszystkim zacznijmy od tego, ogar, jak zawsze, to będzie długi wstęp. W dzisiejszym filmie będziemy testować e, przepiękną kolekcję wydaną e, Glamshop X Adrianna Grotkowska. Natomiast ponieważ dawno nie było filmu na kanale jak na mnie, e, to tutaj będzie troszeczkę prywaty, jeżeli jest tu ktoś, kto przyszedł dla recenzji, a mnie na co dzień nie ogląda i, i nie interesuje Cię moja prywata, e, to po prostu ja na dole napiszę, od której minuty zaczyna się już faktyczna recenzja. I do tej recenzji zapraszam. A moich wszystkich stałych ziomeczków, słuchajcie, weźcie sobie coś dobrego do pićka, e, coś chrumczącego, miauczącego, whatever, na kolana i ciśniemy e, z tematem i, i w ogóle ze wszystkim. Ogłoszenie parafialne. Jak Wam się podoba tutaj setup za mną? Cały deal, bo Wy pytaliście, jak zrobiłam ten setup z niebieską, niebieskimi lampami, przez co zrobił się taki fioletowy gradient. Jak to jest zrobione? Po prostu są za mną kolorowe żarówki. Yy, tyle i zamówiłam ostatnio żarówki po prostu w każdym możliwym kolorze. Więc jeżeli macie, mm, chcielibyście zobaczyć jakieś połączenie kolorystyczne, tło jest różowe, żarówki są pomarańczowe yy, i robi się coś takiego. Więc jeżeli macie pomysł na jakieś fajne połączenie kolorystyczne, to dawajcie i w kolejnym filmie postaram się je zrobić. U mnie ogólnie tyle się dzieje, że powiem Wam, że wszystko, wszystko dookoła mnie, w cokolwiek ktoś wierzy, nie chciało, żebym dodawała filmy na kanał. Po prostu wszystkie filmy, do których ostatnio siadałam, coś było nie tak. Tu się karta zepsuła, tu coś, tu w ogóle cały film nagrany nieostry, gdzie jakby nie mam z tym problemu. Masakra, e, aczkolwiek no mam nadzieję, że dzisiaj już film się pojawi. W międzyczasie mega dużo się u mnie dzieje, ja jestem mega zalatana, przez co nagrywam ten film w sobotę, jak Wy go widzicie w niedzielę. I to jest dla mnie bardzo na gorąco nagrany film, bo zazwyczaj nagrywam e, tak bardzo mocno naprzód. E, I jeszcze disclaimer, e, mam mega zasuszoną <laughs> skórę twarzy przez mój ostatni tryb życia. Jak na mnie, moja okolica pod oczami jest w dramatycznym stanie, więc jestem w stanie tylko się domyślać, jak w trakcie tego filmu będzie wyglądać korektor pod moimi oczami. Wyprzyjmy to. I mogę mieć lekko obciążone włosy, bo dzisiaj je tonowałam i chyba trochę przesadziłam z maską, odżywką, czymkolwiek. Dobra, ciśniemy z tematem. Słuchajcie, kolekcja Glamshop z Adrianną Grotkowską, Drama Mama Paleta i Glow Mama, trzy takie sypkie rozświetlacze. Ja bym zakładała, że to rozświetlacze to jest jakby to samo, tylko po prostu w trzech różnych odcieniach. Tak ja to rozumiem, ale mogę się mylić, więc zweryfikujemy sobie to w trakcie. Paleta, słuchajcie, prezentuje się w ten sposób, ale też Gdzieś tutaj e, zrobię Wam przebitki, jeszcze z niej nie korzystałam. Jeżeli chodzi o samą paletę, to tutaj opakowanie, okładka, wszystko bardzo mi się podoba. E, Jeżeli chodzi o kolory w środku, to również krzyczą do mnie mamo, szczególnie ten tutaj kobaltowy, e, ten miętowy, znaczy dla mnie to jest miętowy Freddy, ten rządek tutaj powiedziałabym taki bardzo romantyczny, ślubny. One wszystkie bardzo mocno do mnie krzyczą. Natomiast jeszcze nie wiem, jaki zrobimy makijaż, e, aczkolwiek jeżeli, bo zauważyłam trochę taką tendencję przy mm, testowaniu palet głównie wydanych w współpracy z jakąś youtuberką, instagramerką, makijażystką i tak dalej, że wtedy przychodzą do mnie, ale nie tylko do mnie, bo też widzę to u innych um, osób testujących, e, recenzujących, przychodzą widzowie autora i mają pretensje, nawet jeżeli opinia jest bardzo pozytywna, pod tytułem źle to przetestowałeś, bo dlaczego nie użyłeś tego cienia z tej palety? Dlaczego akurat tego nie użyłeś? Źle, niedobrze, nie umiesz. Um, nie wiem, czemu tak jest, także jeżeli jest tu dzisiaj ktoś, kto przyszedł i jest widzem Ady tylko po to, żeby obejrzeć recenzję i ja nie użyję jakiegoś cienia, który Ty byś chciała, żebym użyła, to ja Cię najserdeczniej przepraszam, ale nie da się wszystkich zadowolić. Od siebie też powiem, że niezależnie od tego, czy zrobimy dzisiaj jeden makijaż, czy zrobimy dwa makijaże, bo ja tego nie wiem, Wy już pewnie wiecie, to jeżeli tylko paleta mi się sprawdzi, na pewno pojawi się jeszcze w niejednym filmie, czy to tu na YouTubie, czy na Instagramie. Natomiast jeszcze przed przetestowaniem chciałam najserdeczniej pogratulować Adzie, w tym momencie też taka prywata z mojej strony. Oglądałam Insta Stories w trakcie tworzenia całej tej sesji mm, promującej kolekcję. E, oglądałam film, oglądałam vloga i widzę, widzę, widziałam, ile emocji to Adzie przysporzyło, jak bardzo ona <laughs> przeżyła. E, I jestem też na bieżąco, jeżeli chodzi o Instastory Ady, bo obserwuję ją na co dzień e, i widzę, jak bardzo emocjonalnie związana jest z tą kolekcją, co uważam, że jest przekochane i przeurocze i myślę, że może odetchnąć z ulgą, bo ja widzę, że raczej wszyscy są zadowoleni. Także myślę, że udało się, a najważniejsze, żeby Ada była zadowolona, bo to jest jej paleta. Także bardzo serdecznie gratuluję i też bardzo serdecznie gratuluję, że kolekcja wyszła właśnie z Glam Shopem, bo uważam, że nie sztuką jest wydać własny, własny produkt, sztuką jest wydać z marką, która da Ci wolną rękę i zapewni Ci wysoką jakość produktu, no nie? Bo Ty możesz stworzyć paletę, która będzie miała piękne walory kolorystyczne e, i która wielu osobom się spodoba, ale jeżeli marka w międzyczasie, że tak brzydko powiem, spieprzy formułę cieni, no to już jakby po ptokach. E, także Glam Shop to super wybór i Ada to super wybór dla Glam Shopu. No bo ja, słuchajcie, znam doskonale jakość Glam Shopu. Myślę, że większość z nas zna i nie mam nic do zarzucenia, ale zobaczymy, czy w wypadku tej palety będzie dokładnie tak samo. Dobra, doklepałam sobie tutaj odrobinę jeszcze korektora, żeby on był, wiecie, świeży, mokry, nie, nie taki zastygnięty. E, biorę pędzel Hulu P trzydzieści dwa i zacznę od cienia Bajka. Biorę go o ciupinkę, dosłownie o ciupinkę, bardzo mocno ostukuję pędzel. Asekuracyjnie pod łuk brwiowy i tutaj przy nosie. I teraz wezmę sobie totalnie odbarwiony, <laughs> ale jest on czysty, zafarbowany. Pędzel Hulu P sześćdziesiąt sześć. No i właśnie. Słuchajcie, chciałabym na tym oku zrobić taki romantyczny, bardzo delikatny makijaż. Nie wiem, jeszcze raz powtarzam, czy będziemy robić coś innego na drugim oku. Ja to muszę po prostu ocenić po stanie moich oczu. Jeżeli w międzyczasie moje oczy zaczną płakać, a jest to bardzo możliwe, bo już miałam problem z wykonaniem takiego makijażu bazowego, jaki widzicie, no to darujemy sobie, bo wiecie, po co, po co. Natomiast jeżeli damy radę, to zrobimy, zobaczymy. Dobra, zaczynam od cienia Bjuta. I to jest taki bardzo ładny, przybrudzony, skaszony, neutralny, nawet powiedziałam, że chłodnawy róż. No i spróbujemy zbudować nim załamanie. I chciałam, żeby w ogóle cieniowanie opierało się właśnie na tym odcieniu. Ależ to jest piekielnie napigmentowane. No dobra. Ehm, nie spodziewałam się takiej sytuacji. Zazwyczaj tak jasnych odcieni trzeba jednak troszkę podokładać. No ale w każdym razie chciałabym, żeby makijaż ten romantyczny opierał się głównie na tym odcieniu. Gdzieś tu jeszcze bym dodała tą mamę, ładnie rozświetliła. Chciałabym, żeby był taki delikatny, zwiewny, dziewczęcy, romantyczny. W razie czego ja y, pracuję na kompletnie mokrym korektorze, przynajmniej staram się, a staram się oznacza, że staram się po prostu <laughs> zdążyć zacząć pracę, zanim ten korektor zastygnie. Ok, cień roztarł się przepięknie yy, i czuję, że mam nad nim pełną kontrolę, nie powstały żadne plamy, roztarł się bardzo miękko. Yy, roztarł się bardzo miękko, dobra, no i strasznie mnie korci. Wezmę sobie póki co jeszcze trochę tego cienia Bajka i zaaplikuję go tu. I wezmę chyba odrobinę cienia Mama. To jest przepiękny brąz, przepiękny. Dla mnie to jest taki idealny brąz na co dzień. W ogóle bronzer w tym kolorze byłby cudowny. I troszeczkę Chciałabym tutaj dodać odrobinę właśnie takiego ciepłego brąziku, ale to nie jest brąz absolutnie w żaden sposób wpadający w jakiś pomarańcz czy coś w tym rodzaju. Nie. Dobra, no i mm, na tyle, na ile mogę, na tyle się powstrzymam, żeby ten makijaż był taki mm, jeszcze dziewczęco romantyczny, ale nie mogę się powstrzymać i muszę użyć cienia Riff, mimo że nie planowałam, ale krzyczy do mnie mamo. Biorę go dosłownie odrobinę, opłukuję pędzel. No i będę chciała przyciemnić nim zewnętrzny kącik. Jeżeli jest tu ktoś nowy i zastanawia się, co to za dźwięki tam za mnie dochodzą, to to mój pies po prostu śpi. Dobra, zobaczmy. Szok, jak to się rozciera w ogóle, niesamowicie. Wiecie, to jest jednak dość wysoki pigment. Powiedziałam, że bardzo wysoki pigment. A to mi się tutaj roztarło po prostu. Okej, no powiem Wam szczerze, że jakby poziom w ogóle tych e, tutaj matów jest dla mnie, tych, których póki co użyliśmy, jest dla mnie bardzo zadowalający, bardzo zadowalający. To, z jaką szybkością, łatwością to wszystko samo się tutaj właściwie roztarło, ja nie za bardzo musiałam cokolwiek robić. Wzięłam sobie odrobinę N Y X Glitter Primer, bo chcę zobaczyć, jak te błyski. I tak oczywiście wiem, tak, wiem, że turbopigmentów i w ogóle błyszczących cieni z Glam Shopu nie trzeba nakładać na glitter primer, ale słuchajcie, ja lubię, ja po prostu lubię. Nie odcinam tutaj żadnego cut crease, bo chciałabym zachować choć odrobinę romantyczności tego makijażu. No przepięknie to wygląda. No dobrze, i zaczniemy sobie od cienia Slawa. Przepiękny odcień. On w ogóle zachowuje się trochę jak taki multichrom. O wow, okej. Będę chciała zobaczyć, jak połączy on się z cieniem Riff. W sensie, czy będę w stanie jakby nabudować go na tym Slawa. Ale w ogóle słuchajcie, wzięłam go na palec odrobineczkę. Zobaczcie, jak pięknie pokrył powiekę, wygląda cudownie. Mhm. I tutaj już bardziej przy wewnętrznym kąciku pomogę sobie pędzlem, mam aktualnie za długie pazury. Cień Gabriela, czyli takie, powiedziałabym, bezpieczne złotko. No, wygląda to bardzo ładnie. Dobrze, i sprawdźmy teraz, czyli teraz wracam do cienia Riff i zobaczmy, czy będę w stanie go tutaj nabudować. Będę w stanie. E, teraz w sumie mieszam sobie cień Mama z cieniem Bjuta i tu odrobinkę, odrobinkę, odrobinkę. W międzyczasie ten cień błyszczący Gabriela w ogóle nie odkleił mi się w żaden sposób od powieki, mimo że dotknęłam go pędzlem. Przepięknie wygląda ten makijaż, mega mi się podoba. Uff. E, teraz chciałabym mm, wziąć sobie cień Bajka i rozświetlić nim wewnętrzny kącik. I on jak najbardziej się do tego nadaje.
On ma też, powiem Wam, taką bezpieczną, wyważoną pigmentację, bo ja nie przepadam za tym, jeżeli cień, jasny matowy cień, który ma spełniać funkcję jasnego matowego beżu, jest za mocno napigmentowany, jest jak kreda i wtedy naprawdę łatwo jest sobie zrobić krzywdę takim cieniem. I nawet jeżeli się wie, zna i tak dalej, no to wciąż trzeba po prostu bardziej uważać przy pracy z nim, a to jest jasny matowy beż, może niech nam nie utrudnia życia. Ten jest perfekto. Dobra, i teraz e, myślę, że na dolnej powiece... Nie wiem, chcemy wjechać może z brązem na dolnej powiece, co? Żeby więcej przetestować. Więc e, zacznę od cienia Mama i nim tak przysmużę słowo klucz dolną powiekę w całości. Mm, dodam, że dolną powiekę mam całkowicie przypudrowaną dość mocno przez to, co dzisiaj dzieje się z moimi oczami. Bardzo ładnie powstaje, bardzo... Mm, bardzo ładnie wyważona chmurka, która idzie od samej góry, gdzie ten pigment jest bardziej nagrupowany, bardziej mocny po prostu. Bardzo ładnie rozchodzi się kolor. Pięknie. Wezmę teraz odcień Drama. Dam pieska o imieniu Drama. I zaznaczę nim delikatnie dolną powiekę, zewnętrzny kącik. I odrobinę, słuchajcie, przeciągnę go. Pewnie będę robiła jakąś kreskę rozmytą, ale delikatnie, słuchajcie, przeciągnę go w ten sposób, żeby to się ładnie łączyło póki co. Ale te cienie błyszczące na górnej powiece wyglądają przepięknie. Powiem Wam, że nie za bardzo wiem, co mogę Wam <laughs> powiedzieć, bo wszystko tak się samo przepięknie robi, że nie mam nic, yy, nie mam tutaj żadnej konstruktywnej krytyki, którą mogłabym powiedzieć. Oczywiście, no bazujemy na tych dwóch górnych rzędach, więc nie wiem, ale no póki co sami widzicie, jak to wygląda. Ja przy montażu postaram się jak najmniej pociąć ten moment, proces makijażu, bo wiecie, zazwyczaj się wycina moment chociażby blendowania cienia, bo to jest po prostu nudne. Wiecie, jakbyście mieli oglądać mm, filmy, w których tworzymy makijaże w takiej realnej długości, to nie wiem, czy ktoś ma dwie, dwie i pół godziny, żeby oglądać, jak laska się maluje. Yy, ale postaram się dzisiaj zrobić to jakoś tak, żebyście Wy sami mogli wyczuć, jak po prostu fajnie się tutaj z tym pracuje. Zastanawiam się nad dolnym kącikiem. I e, normalnie nałożyłabym jakiś błysk, szczególnie, że jest to jeden błysk, który krzyczy do mnie. Krzyczy bardzo głośno, ale e, dołożę tutaj po prostu troszkę jeszcze tego cienia bajka, bo tak mi się podoba. Tak, tak chcę to zostawić też, żeby nie było za dużo tego błysku, żeby ten błysk na górze miał szansę się wybić. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że w tym miejscu, czekajcie, żebyście widzieli, o, w tym miejscu e, miałam takie, takie, takie załamanie, taką zmarchę, jakby nie moją naturalną, tylko od tego, że po prostu łezka mi tędy cały czas leciała i była taka przepaść w korektorze z pudrem i po prostu już się poddałam, jeżeli chodzi o ratowanie tego, ale w ogóle te cienie jakoś to naprawiły. No jestem, jestem bardzo, bardzo pozytywnie No nie powiem, że jestem zaskoczona, bo się spodziewałam fajnej jakości, ale nie spodziewałam się może, że aż tak super będzie się z tym pracować. Okej, nadgoniłam w międzyczasie, zrobiłam drugie oko i na tym oku chciałabym zrobić dokładnie to samo co tutaj, czyli e, wzięłam sobie, słuchajcie, odrobinę cienia Gorset na taki ścięty pędzel, to jest Hulu P czterdzieści cztery i robię bardzo delikatną, nawet nie kreskę, po prostu zaznaczam mm, zaraz, zaraz jakby linię rzęs, centralnie tak pracowuję w linię rzęs, tutaj wszędzie na całej długości. Muszę Wam powiedzieć, że pracując też tutaj na tym oku, totalnie jakby moja opinia jest niezmienna, sztos się pracuje z tymi cieniami. I tak, w palecie jest osyp. Jakby ja nie rozumiem ludzi, którzy robią dramę o osyp. Nie rozumiem ludzi, którzy mają takie: Boże, czy ona się sypie? A, o nie, cień mi się osypał. I co teraz? Jakby to jest normalne, że cienie się sypią. Kiedy ludzie w końcu to zrozumieją? Ja kumam, że ktoś może tego nie lubić i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest normalne. Jak mamy cienie fajnej jakości, wysokiej pigmentacji i tak dalej, i tak dalej, no to nie da się tego zrobić tak, żeby one się nie sypały. E, osyp w palecie wygląda tak. Ja nie wiem, czy to będzie widać i nie chcę też tego wszystkiego teraz wysypać, mm, bo ja korzystam z tego <laughs> osypu, w sensie nabierając po prostu na pędzel. Natomiast bardzo często mm, pytacie o to, czy, czy dane cienie się osypują. Wydaje mi się, że nie da się zrobić cieni, którymi będzie się fajnie pracowało, które będą miały tą pigmentację, a nie będą się sypały. Natomiast tutaj powiem Wam, że no na przykład teraz pracuję sobie czarnym i ja go mam dość sporo na tym pędzlu. Ja ogólnie nie wiem, od czego to zależy, ale ja jakoś tak pracuję z cieniami, tylko nie potrafię wskazać jakby to przez to, że bardzo rzadko w ogóle mam problem z tym, żeby cienie mi się osypywały. Bardzo rzadko, kiedy mogę się na to poskarżyć przy jakiejkolwiek palecie. I tutaj powiem Wam, że pod tym okiem, no przecież zobaczcie, ja pod oczami nie mam kompletnie żadnego osypu. Kompletnie. Pracowałam z czernią, no nie? Ale jest to na przykład mniejszy osyp niż przy palecie Agnieszki Janoszki, którą by the way uwielbiam i Agnieszkę, i paletę, i w ogóle jakość cieni w tej jej palecie super, jedna z moich ulubionych palet i nie mam z tym problemu, no ale tam na przykład cienie sypią się o wiele bardziej niż tutaj. I dążę do tego, że jestem niezmiernie ciekawa, czy przy tych cieniach niżej, jak to będzie wyglądało. Wzięłam sobie teraz mm, odcień Drama na taki troszkę, taką malutką kuleczkę i totalnie rozcieram tą jaskółkę, rozcieram też tutaj troszeczkę przy rzęsach i wyciągam. I jest taki, mm, taki cień jest tak przysmużono, przysmużone, uwielbiam to słówko, co po prostu pozwoli rzęsom fajniej się wtopić. No ja jestem zachwycona. Jeżeli chodzi o pracę z cieniami, to to, to póki co byłoby na tyle.
I tyle, i nie ma osypu. E, pod moimi oczami wciąż nie ma osypu, mimo że pracowałam z czernią. Tyle, nie, nie, nie wiem, co mam Wam jeszcze powiedzieć. E, więcej. Cienie nie wyglądają na zdewastowane po tej pracy, jak e, niektóre cienie. Jest mi bardzo przykro, że nie znalazłam sposobu na to, żeby wkomponować gdzieś tutaj ten cień um, Prestige. Jest to taki brokat, wydaje mi się. Jest przepiękny. Policzki bym go sobie <laughs> najchętniej, słuchajcie, nałożyła. Jest przepiękny. Natomiast użyliśmy, oprócz tego Prestiżu, no niestety, całego, całych dwóch e, górnych rzędów. Cień Bajka, bardzo fajny, jasny, matowy beż, nieprzepigmentowany. Powiedziałam, że pigmentacja jest akurat w sedno. E, da się nim rozblendować granice, troszeczkę zakryć błędy, bo ja tutaj troszeczkę wyjechałam e, za mocno tym cieniem Bjuta. Po prostu inną miałam wizję tego makijażu na początku. E, cień Mama, super piękny odcień. Powtarzam, chciałabym bronzer znaleźć w identycznym odcieniu. Cień, cień Drama, da się nabudować tą pigmentację tak, żeby on był tak ciemny jak w palecie. Natomiast jest bezpieczny i nie robimy sobie od razu jednej wielkiej ciemnej plamy przy dotknięciu powieki. Bjuta, Riff, Riff w ogóle pięknie, cudownie się z nim pracowało. Dotknęłam pędzlem, dotknęłam potem dwa razy i to się samo rozblendowało. I dwa cienie błyszczące, których użyłam, dwie przepiękne folie Gabriela i Slawa. Cudownie wyglądają na powiece. I teraz tak, nie wiem, czy Slawa to jest turbopigment, ale tak bym powiedziała. Gabriela to jest taka bardziej folia z drobinką, ale oba są przepiękne i przepięknie się z sobą połączyły, jeżeli chodzi o e, dopracowanie, dobudowanie cienia matowego, jakim był Riff na e, cieniu błyszczącym, jakim był Slawa. Zero jakiegokolwiek problemu. Mam wizję na kolejny <laughs> makijaż już, e, totalnie zainspirowaną tutaj tym, co się za mną dzieje, ale nie zrobię tego już dzisiaj, bo cały czas wycieram łezki, jak nie patrzycie, z oczu. W dramatycznym stanie mam oczy, muszę dać im po prostu odpocząć i, i, i swojej skórze, i sobie może też dla odmiany. Natomiast myślę, że to jest kwestia kilku dni i na moim Instagramie się pojawi jeszcze jakiś tutorial z tą paletą. Może zrobimy sobie jakiegoś live'a, w którym będziecie mogli mnie poprosić: ej Hera, zrób tak i tak z cieniem, bo jestem ciekawy, ciekawa jak się zachowa. Nie ma najmniejszego problemu. E, bardzo serdecznie polecam. Uważam, że paleta jest świetna, ponieważ e, macie cienie, którymi możecie stworzyć makijaże dzienne, makijaże codzienne i najważniejsze, że te cienie mają taką jakość, że będzie Wam się łatwo z nimi pracowało. Uważam, że osoby początkujące też jak najbardziej sobie z nimi poradzą. To nie jest ten Typ fajnego, wysokopółkowego cienia pod tytułem ale umie, musisz umieć z nim pracować. Nie, to nie jest w ogóle ten gatunek literacki. Um, możemy wykonać coś neutralnego, coś w brązach, coś romantycznego, piękne cienie rozświetlające. Mamy czerń, mamy jasny matowy beż, czyli takie dwa aspekty, które są mega ważne. I mamy pop of color. E, I totalnie możecie przemycić sobie, mm, może nie, znaczy w dziennym, no jak, jak czujecie, ale w wieczorowym makijażu to już totalnie. Um, gdzieś na przykład e, na dol, przy takim brązowym makijażu z złotem na górnej powiece, możecie na dolnej powiece bardzo fajnie przemycić sobie ten kobalt, czy tą zieleń. Um, a ja mam pomysł na makijaż tą czwórką. Może z tym z Freddy jeszcze. No, ja jestem przezachwycona. Ja się zawsze cieszę, jak dziewczyny... Cieszę się ogólnie, jak dziewczyny wypuszczają coś swojego. Nawet jeżeli nie znamy się prywatnie, z Adą się trochę znamy. Nawet jeżeli yy, wiem, że na przykład ktoś tam mnie nie lubi, <laughs> może mnie nie zna, to ja się i tak cieszę, bo yy, strasznie fajnie, że yy, takie marki jak Glamshop, która jest dobrą, polską, solidną marką, daje szansę dziewczynom stworzyć coś swojego. No a kto o tym nie marzy? Tyle. I cieszę się, że wyszła taka fajna paleta i mam taką fajną paletę w swojej kolekcji, bo nie mam w swojej kolekcji czegoś takiego i że jest to tak wysokiej jakości. Idę e, dokleić rzęsy, pomalować rzęsy. Wracamy z rozświetlaczami Glow Mama. Ok, wracam z skończonymi oczami, doklejonymi rzęsami i możemy przetestować rozświetlacze. Rozświetlacze w środku, ponieważ są to rozświetlacze sypkie, mają ten taki, wiecie, do przekręcania. Wydaje mi się, że to jest świetne zabezpieczenie, dzięki któremu po zużyciu możemy po prostu przekręcić, zamknąć otwór i dzięki temu ten rozświetlacz nie będzie wszędzie, nie będzie wydobywał się z opakowania. Super. Mam tutaj, słuchajcie, trzy odcienie, ponieważ trzy odcienie też wyszły. I mamy tak, Splendor i to jest najciemniejszy rozświetlacz, który w tym momencie może być już dla mnie za ciemny, ale jeszcze w sierpniu byłby idealny na moją bardzo mocno opaloną wtedy skórę. E, wydaje mi się, że petarda będzie idealny i mam tutaj też... O, i właśnie go zamknęłam i nic się nie wysypuje. E, brzask. I brzask jest najjaśniejszy. Dobra, ja bym chciała najpierw przetestować sobie tą petardę, bo tak jak mówię, wydaje mi się, że będzie on idealny dla mnie. No i co? No i biorę mój ukochany pędzel Ibra e, wachlarzykowy F zero sześć i zobaczmy. Nabieram go odrobinę. Uhuhu, uhuhu, uhuhu. Dobra. Pojedziemy dzisiaj, słuchajcie, na ostro.
Aczkolwiek jak najbardziej, wiecie, błysk takich sypkich rozświetlaczy możemy sobie dawkować. Nie trzeba nakładać od razu tyle, co ja. No i co? I czy ten odcień jest dla mnie ok? Myślę, że troszkę lepiej, ale on się nie odznacza, nie? Pięknie. I chciałabym teraz na sam wierzch dodać brzask, czyli ten najjaśniejszy. Natomiast kolory tych rozświetlaczy są takie bardzo neutralne, powiedziałabym. E, wiecie, o co chodzi? Że to nie jest, wiecie, pomarańcze, żółty i biały. Ja bardzo nie lubię, jak jest pomarańcze, żółty i biały. Tylko to jest właśnie takie złotko, troszkę cieplejsze złotko. Biorę sobie odrobinę tego brzask. Naprawdę ociupinkę go wzięłam. <gasps> Patrzcie. Ej, przecież ja go wzięłam tak mało. Okej, jest, wydaje mi się, że brzy, brzask, tak? Dobrze mówię? Brzask jest najmocniejszy. No rozumiem, że po to wyszły trzy odcienie, żeby każdy miał odcień dla siebie. Słuchajcie, e, najbardziej podoba mi się definitywnie... Czekajcie, ja nie mogę zapamiętać tych nazw. Petarda. Petarda podoba mi się najbardziej, jeżeli chodzi o odcień. No po prostu zobaczcie. Ja lubię. Ja lubię. Jak, jak mnie nie znacie, to musicie wiedzieć, że ja lubię. E, jeżeli chodzi o odcień, petarda podoba mi się najbardziej. Natomiast e, fajnie, że mam wszystkie trzy odcienie, bo jak się opalę, a ja lubię się opalić, to będę mogła wymieszać z tym ciemniejszym, czyli Splendor, a jak mi się jeszcze bardziej zblednie, bo jeszcze całkiem nie zbledłam, no to mam też ten najjaśniejszy. Coś pięknego. No błyszczy. To jest y, efekt mokrej skóry, no nie? To jest dosłownie efekt mokrej skóry, ale jestem dzisiaj rozświetlona. Jeszcze odrobinkę pod łuk brwiowy. No tego mi w tym makijażu brakowało. Właśnie tego mi brakowało. No słuchajcie, no mogłabym się cała wysmarować tymi rozświetlaczami. E, da się je, naprawdę wiem, że ja dzisiaj tego nie pokazałam, bo pojechałam od razu na grubo, ale zaufajcie mi, że da się je, e, da się je jakby stopniować, no nie? Da się zrobić z tego coś takiego dziennego, delikatnego i znów postaram się, jakiś włos, e, pokazać Wam to w jakimś najbliższym filmie, czymkolwiek, no na pewno nie pójdą one w kąt, na pewno jeszcze nie raz je mm, zobaczycie. Tyle. Jeżeli ja tutaj nie powiedziałam jakiś, o jakimś aspekcie, a Wy stoicie przed wyborem kupować czy nie i chcielibyście zadać mi jakieś pytanie w tym temacie, to śmiało, sekcja komentarzy jest tam dla Was. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję Adzie stworzenia tak cudownej kolekcji. A Hani gratuluję, że, zaproponowała, że wpadła na to, żeby zaproponować Adzie coś takiego i dzięki temu mamy tak fajne produkty. I ja z ręką na sercu mogę Wam dać moje polecenie. A jeżeli chodzi o tą bardziej kolorową część palety, no to mam nadzieję, że wpadniecie do mnie i widzimy się za chwilę, ale myślę, że będzie bardzo okej. Um, Jeszcze raz bardzo mocno gratuluję. E, maleńka prywata, jeżeli chodzi o te dwa poprzednie tajne rozdania, które były, to na dole w opisie macie wyniki. Dziękuję Wam, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że do zobaczenia w środę i że nic mi już nie przeszkodzi w tworzeniu dla Was materiałów. E, wbijajcie również do mojego Instagrama, bo nawet jeżeli nie ma mnie na YouTubie przez jakiś dłuższy czas, to na Instagramie <laughs> jestem codziennie i na bieżąco zdaję Wam relacje z tego, co się u mnie dzieje. Aha, no i jeżeli macie tą paletę bądź te rozświetlacze, to piszcie koniecznie w opisie, jak, jak wrażenia, jak Wam się sprawdza. Buziaczki, pa pa!